Witam. W tym filmie sprawdzimy, jak dobrze znasz teksty piosenek. Edycja Bedoes 2115. Przed tobą 20 utworów, a przy każdym odpowiedzi A, B, C, D. Na końcu sprawdź, jak ci poszło. Zaczynamy.
Oj nie, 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 nie. Ty nigdy nie wbijesz mi noża w plecy. Jesteś mój G, jesteś OG. Jeśli jedziemy, to kurwa jedziemy. Już nigdy nie chcę sam być. Już nigdy nie chcę sam być. Będę cię kochać, aż będę martwy.
Nigdy im nie pozwoliłem napluć na me imię. Nawet jak dostaję w pizdę, to walczę, aż nie mam siły. Jeśli mnie pobiją, wstanę i wrócę silniejszy. A jak znowu mnie pobiją, no to wrócę z karabinem. Za to wszystko, co zrobiłem. Wrócę z karabinem, za to wszystko, co zrobiłem, to biorę na siebie winę. Kochaj lub nienawidź, jestem pojebanym skurwysynem.
Nazwy. 100 tysięcy razy byłem ranny, ale nic nie bolało mnie tak jak to, gdy usłyszałem o chorobie mojej mamy. Ale nie ma rzeczy, z którą nie damy rady. Balenci tylko leczy moje rany. Kiedyś uciekaliśmy przed rodzicami. Rany, kiedyś uciekaliśmy przed rodzicami, a teraz uciekamy przed problemami. Tamtą kłódką zrobiłem to skutką. Nieważne co skutką, mam 20 lat. Nieważne co jutro, chcę mieć cały świat. Nie płaczę za kurwą. Za kurwą. Na to nie jest, bracie, za późno. S będziesz cardigan, to moja mała mama masita. Ale przytul mnie jak nigdy wcześniej. Ale mów mi rzeczy, których nie powiedziałaś nikomu, a najlepiej szeptem. Powiedziałaś nikomu, a najlepiej szeptem. Skakać możesz w łóżku, a nie w bok.
Seks. W mojej głowie ciągle ciągły stres. Nie wiem jak poprzedni, ale zdejmij, bo ten woli bez.
Pokój pełen lodu, pokój pełen pokus. Ona kiedy wchodzi, tworzy pokój pełen pokus. Ona kiedy wchodzi, tworzy pokój pełen moich łez. Zabić, jeśli przyjdą bracie, celuj im w twarz! Pół życia się bałem, byłem gnębiony zawsze przez silniejszych. W szkole, w rapie, w życiu byłem gnębiony zawsze przez silniejszych. Babcia mówiła mi, Przez silniejszych. Babcia mówiła mi, że dobro zawsze zwycięży.
Podjeżdżam na spotkanie z wiertłem jak jebany stomatolog. On był zły, zaczął z problemem, ale skończył pod narkozą. Nie mam czasu na beef, bo się spóźnię na samolot. Ta scena jest pełna pis. Bo się spóźnię na samolot. Ta scena jest pełna pist, ja chcę mieć twoją nad głową. To z miłości.
Ona ma tatuaże i kolczyki, Nike oraz szpilki, sukienki oraz dżinsy i bardzo mało bielizny, bardzo mało mówi. Mało bielizny, bardzo mało mówi, ale bardzo ładnie milczy.
Uwaga! Jeśli chcesz, aby twój ulubiony artysta znalazł się w tej serii, wejdź na Discorda i napisz swoją propozycję. Link w opisie. A teraz wracamy do odcinka.
Tchórz. Nawet stojąc w nowych ciuchach mamy w sobie stary ból. Nawet chodząc w nowych butach mamy w sobie stary bunt. Parę lat temu biła nas policja, dzisiaj tracę pamięć. Biła nas policja, dzisiaj tracę pamięć, gdy ktoś pyta o nazwiska. Czy może być gorzej? Mordo, nic nie znaczą te pieniądze. Będzie trzeba, to odrobię to w dobę.
Jeżdżę na pory jak boss, shorty, pokaż mi tamto i to. Barbie. Shorty, pokaż mi tamto i to. Barbie, nieważne jest saldo i cash.
Lato do swej dłoni, dodaj mój wiek do tego koncerty i do tego miejsca debiutu na Oli. Nic nie boli tak, nic nie boli jak, nic nie boli tak jak zdrada. Byłaś dla mnie moim słońcem. Byłaś dla mnie moim słońcem. Dzisiaj kocham, kiedy pada.
Chcą mój portfel i mój pasek, chcą te buty i bujać ze składem się. Ale nie, moi ziomale kochają mnie. Moja suka rozpuszczona. Moja suka rozpuszczona, bo daję jej dużo, ale nigdy wszystko.
Gdzie mieszka ten typ? Noc będzie ciężka, gdzie mieszka ten typ? Litość im przeszła, już nie ma jej dziś. Pora na zemstę! Widzą go na ławce, pije browar z pięcioma typami z bloku. Widzą, że jest ich więcej.
Piję browar z pięcioma typami z bloku. Widzą, że jest ich więcej, zero strachu ani szoku.
Zatańcz dla mnie niczym w moich snach. Nie mam w planach teraz opcji spać. Nie mam w planach teraz opcji stać. Zruczają na plony w sekundę. Jesteś tak piękna tej nocy. Jestem nomadem, kochanie. Tej nocy. Jestem nomadem, kochanie. Jestem oddany mej sprawie.
Najlepszym. Czuję się pusty w chuj.
Na serio.
Przeczołgałbym się przez piekło tylko po to. Tylko po to, byś znów był tu.
Na serio.
Ci pokaż kompleksy. Zdejmij już swoje rzęsy i zmyj makijaż. Nie masz być perfekcyjna, masz być prawdziwa. Bierzesz narkotyki. Prawdziwa. Bierzesz narkotyki, żeby może coś poczuć. Jeśli zaraz nie napiszesz, nienawidzę ludzi, którzy mówią, że mówi się bardzo, a nie strasznie. Ale w zasadzie tak jest poprawnie. Chociaż w sumie jebać to, co jest poprawne. Przecież to nieważne, przynajmniej nie dziś. Przecież to nieważne, przynajmniej nie dziś. Jutro się zmartwię, jebać psy.
Do auta, jedziemy na Glen Park, trzeba zrobić drive-by. Gram bez kodów. Chcę więcej diamentów niż jest w LoLu, a jak jesteś typem typa niż jest w LoLu, a jak jesteś typem typa, który nie złapie pociągu.
Ochotę na serial, dres, kocyk i kebaba. Nie bierz tego do głowy, czasem też możesz być mała. Jebać idealne ciała, tym spermiarzom pała. I tak będzie stała, słuchaj. Nie będzie tu cenzury, one mówią plotki. Słuchaj, nie będzie tu cenzury. One mówią plotki, bo zazdroszczą tobie fury.
I jak wam poszło? Jeśli twój wynik jest między 0 a 5, to bardzo słabo znasz Bedoesa. 6 a 10 to jesteś przeciętnym słuchaczem. 11 a 15 to możesz się nazwać fanem Bedoesa. 16 a 20 to jesteś totalnym koksem i wiernym fanem Bedoesa. Zostaw lajka, jeśli chcesz więcej tego typu filmów i do następnego.